Miejsce: lodowa planeta Piździw HU1. Misja: Wesołych świąt. To znaczy złożyć takie życzenia kosmitom, ale takie bardziej bombowe.
Dzień dobry, już jestem. No nie zaskoczyłeś mnie tym, Marian. Twój smród wyczułem już z kilometra. A to tylko dlatego, że szedłem pod wiatr. A w ogóle to dzięki, że mnie zaprosiłeś na święta w tym roku. Zawsze to jakaś odmiana. A, nie ma sprawy. W końcu tu mieszkasz, synu. Tato, a tobie to się coś nie pojebało przypadkiem, czy po prostu masz znowu kolejny udar? Ale o co ci chodzi? No po co ci ta choinka i te kolendy? No jak po co? Bo ja lubię świąteczny klimat. No tak, ale mamy Wielkanoc. Patrzyłeś w ogóle, co się dzieje za oknem? A, sorry, ten śnieg za oknem mnie zmylił. No wiesz, ale w końcu będziesz się musiał przyzwyczaić do śniegu za oknem. W końcu to lodowa planeta. A ty mieszkasz tu już ile lat? Chyba w sumie od dzieciństwa. Dłużej. Od urodzenia. No właśnie, już nie mówię o legendzie, że na Piździ w H1 słońce widać tylko 2 razy w roku. I to do tego w nocy, dlatego nikt go jeszcze normalny nie widział, bo każdy wtedy śpi. Nie gadaj już lepiej tyle, bo się zachowujesz jak swoja matka, a ja się zgubiłem już po dzień dobry. Tato, a gdzie Monika? Będzie na święta, czy ma coś lepszego do roboty? Jeszcze godzinę temu tu była, ale chyba ma problemy w związku, bo przed wyjściem powiedziała mi, że znalazła u swojego chłopaka w torebce stringi. To jej mówię, jeśli twój chłopak nosi torebkę, to wiedz, że coś się dzieje. No i wybiegła bez słowa, ale i tak się zdążyła dowalić do mojej choinki. Ale co zrobisz? Nieważne jakie jest święto, ważne, że klimat świąteczny. A poza tym wiesz, że ta choinka jest całodobowa i ona już tu czeka na następne święta. No w sumie racja, w końcu stoi tu już kilka lat. A w ogóle co tu tak ładnie pachnie? Coś gotujesz, czy się po prostu umyłeś? Nie bądź taki cwany, jakbyś do gimnazjum chodził. A ty co, myłeś się w ogóle gdziekolwiek, kiedykolwiek? No jak nie, jak tak. Nie pamiętasz, jak przed Wigilią rok temu padał kwaśny deszcz? No to ja od razu skorzystałem, zresztą sam tam ze mną stałeś, więc wiesz. Ale okej, czyli rozumiem, że coś jednak gotujesz. No gotuję, gotuję. Przecież widzisz, że toaleta dziś będzie nieczynna, bo kociołek do srania przeniosłem z kibelka do salonu. A co tam pichcisz dobrego? Czyżby to samo co rok temu? Pamiętam, jak się zajadałem. A, coś specjalnego ugotuję w tym roku. Bo matka się naoglądała tego Wifona w telewizji i kazała zrobić coś innego niż na ostatnią Wielkanoc. No to pokaż, co tam masz. Ładnie pachnie. To co tu gotujesz?
Wodę. Wybornie! Widzę, że świąteczny obiad w tym roku będzie wypasiony jak Passat z Berlina. Ale co ta woda taka jakaś dziwna? A, bo w tym roku użyłem wody butelkowanej, a w zeszłym roku to wodę odcedzałem jak zawsze z szamba. Zresztą powinieneś pamiętać, przecież sam po nią nurkowałeś. W sumie nie pamiętam za wiele, bo jak się tam zanurzyłem, to straciłem przytomność. Tato właśnie, a nie chciałbyś zerwać z tą tradycją i dodać coś do tej wody w tym roku? Cokolwiek. Bój się Boga, nie łuku, co ty we mnie chcesz wciągnąć? Pewnie znowu się najadłeś jakieś marihuaniny czy coś. Zerwać to ja mogę co najwyżej z twoją dziewczyną, a nie z tradycją. Tradycję to ty szanuj, bo jest tylko jedna, nie to co twoja matka. Tradycję trzeba uszanować, w sensie, że po chuj coś zmieniać jak działa. To przecież tak, jakbyś nagle bez powodu przestał dawać pustą kopertę na kolędzie. No nie wiem, ale cokolwiek dodać, chociaż jeden składnik, tak żeby było coś inaczej. Bo wiesz, trzeba się rozwijać, bo kto się nie rozwija, ten się nie rozwija. Popatrz na mnie, ja na przykład ostatnio po sraniu to zacząłem się podcierać i wbrew pozorom sobie to chwalę. O, to ciekawe, nie spodziewałem się tego po tobie. A czym się podcierasz? No jak czym? Ręką. Ale w sumie, szczerze, to dużej różnicy nie wyczuwam. Ja też. Dobra, ale co według ciebie miałbym dodać do tej wody, co? Może sól? No na przykład. Słuchaj, wiele można o mnie powiedzieć, ale w życiu bym soli do wody nie dodał. Nie jestem aż tak pojebany. Po co by ktoś miał psuć smak wody? Słuchaj, a nie chciałbyś może dodać indyka do wody? A ty coś tak nagle wyskoczył z tym indykiem jak Jarosław z szafy. Synu, weź ty się jebnij w głowę, zanim ja to zrobię i się zastanów, skąd ty na tej planecie weźmiesz jakiegokolwiek indyka. Nie uwierzysz. No, nie wierzę. W każdym razie, akurat przechodziłem koło monopolowego i się trafiła okazja. Stał tam taki dziwny, podejrzany typ, więc podszedłem. Z ciekawości. No i mnie zagadał, czy nie chce indyka. Z początku pomyślałem to, co ty byś pomyślał, czyli na chuj mi indyk. Ale się chwilę potargował i kupiłem w całkiem dobrej cenie. Tak? No ciekawe, to po ile kupiłeś? No to mówię przecież, że w dobrej cenie. Czyli za darmo. A konkretnie to wydałem okrągłe nic. Ale wiesz, że za darmo to się opłaca tylko wtedy, kiedy dodają drugie gratis? Zapomniałem o naszej złotej zasadzie. Przepraszam, tato. Młody jesteś, wyrobisz się jeszcze. No ale okej, jak już kupiłeś, to trudno. Pokaż, co tam masz. Skąd on wiedział, że otworzymy go w święta? Pewnie też go śnieg zmylił. Na co czekasz? Rozpakowuj to. Tato! No. Bo oglądałem taki fajny film ostatnio w telewizji u sąsiada przez okno i się zastanawiałem, czy jak przeniosę się w czasie i zgwałcę sam siebie, to będzie samogwałt? Powiem tak, synu. Do tego nie potrzebujesz cofać się w czasie. Ale na pewno, bo tam mieli taką maszynę. Ani maszyna, ani cofanie czasu do tego nie będzie ci potrzebne. Zaufaj doświadczeniu. Mam, rozpakowane.
O kurwa, oszukali cię. To nie indyk. A skąd wiesz, widziałeś kiedyś indyka? W sumie nie. Wiesz przecież, że na naszej planecie nie ma żadnego mięsa od setek lat, a może nawet od dziesięcioleci. I niech cię nie zmyli to, że jesteśmy największym producentem parówek w okolicy, bo to zupełnie inna branża. Ale ci powiem, że po zapachu to bardziej mi to wygląda na kurczaka, tylko taki bardziej zagraniczny. A poza tym wiesz, że mięso z kurczaka to ja jem tylko w kebabie, a do Wigilii jeszcze daleko. A zresztą chuj z tym, mamy święto, dawaj maczetę, pokroimy go. Tato, zapomniałem o jednej rzeczy. No co cię gniecie? Ten typ, jak mi sprzedawał tego indyka, to zażyczył sobie jeden warunek. O nie, mam nadzieję, że nie dałeś mu dupy. Nie jesteś aż tyle wart. Nie no co ty, nie jestem tobą. No tyle dobrze. Chodzi o to, że prosił, żeby zostawić jeden talerz dla niewidomego gościa. He, widzę, że też mu się święta pojebały. Przecież takie rzeczy to tylko we Wigilię. Mam nadzieję, że się nie zgodziłeś. Znasz mnie, zgodziłem się od razu. Ale to przez to, że mnie zaskoczył. Jak? Dał mi za dużo czasu na zastanowienie. Ech, matole, to nie przez to. Tylko przez to, że jesteś miękką fają. Jak twój ojciec. Dobra, mam pomysł. Nikt nie powiedział, że talerz nie może być na polu. No w sumie nie. No to bierz talerz i zanieś go na pole pod drzwi. Tylko szybko, nie ma co ryzykować. Okej, już lecę. Wow! O, to ten podejrzany typ, o którym ci mówiłem, tato.
Można do środka? O, widzę, że przygotowaliście dla mnie talerz. To wejdę, bo coś tu jebie w progu.
W środku jeszcze bardziej. No i chuj, mogłeś się pospieszyć bardziej z tym talerzem. No wchodź, wchodź, jak już się wprosiłeś. Jak to mówią, gość w dom, koszta rosną. Mam nadzieję, że pomijając oczywisty prezent dla gospodarza, nie przyszedłeś tu z pustymi rękami.
Jakbyś zgadł. Akurat przypadkiem mam tu coś dla was. Wesołych świąt! A, bym zapomniał. I mokrego dyngusa zjeby. Jeszcze tu jesteś? Ja się nie wylałem przed wyjściem, a ty jaką masz wymówkę? Zostaw suba.
A mówiłam, że ja mogę ugotować zupę. Ale nie, uparł się kretyn. Mówiłam, żeby zrobił coś innego niż w ostatnie święta. Smakuje dokładnie tak samo. Debil. A nie, czekaj. Coś się zmieniło. Nawet dobre. No to święta uratowane. Teraz muszę mu tylko powiedzieć, że mamusia wieczorem przyjeżdża.